Znowu na łajbie, a dzisiaj trzeba zrobić tak. Tutaj wyciąć stary sonar i zaślepić blacho. Tutaj wyciąć i zaślepić blacho, bo to już niepotrzebne. A tutaj wyciąć i wspać blachę z 50 mm dziurą, otworem na nowy sonar. Także pokażę tylko, jak to robię, bo te nie ma sensu nakręcać, bo będzie taki sam proces. Także oglądajcie. Maszyny przygotowane, plazmówka też. Tak to wygląda po przyspawaniu. Strasznie wietrznie tutaj jest, chyba było strasznie ciężko spawać, ale teraz tam blandekę włożę. Teraz tak, wytnę to, to wytnę. Jak to wszystko spawam, ale tego już nie będę nagrywał, to idę od środka i wszystko od środka ładnie obspawam parę razy też, żeby było na 100% wodoszczelne. No już trzy dziury zaspawane. Jak widzicie, jedna, druga, trzecia. Tutaj trzecia z dziurą, bo będzie szła sonda, tak jak mówiłem, i to wyszlifowane jest troszkę, żeby tu turbulencji nie było. A to klient nie chce szlifować, bo fajnie się zaspawało, bo wiatr już nie wieje, bo w końcu się wstawiło folię. I teraz idziemy wszystko od góry spawać. No i teraz wszystko spawamy od środka, czyli jedno tam i drugo tu i trzecie tam. Ciasno będzie, ale dam radę. No i wszystko obspawane. Tam też. Tutaj tak samo. I dzionek zaliczony, tam też ta trzecia dziura. A ja pakuję sprzęt i lecę po dzieci do szkoły, bo dzisiaj jest piątek, a w piątek ja dzieci odbieram ze szkoły. Pozdrawiam i miłego weekendu. Na razie.